Zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie, że jest bardzo ciepło. W powietrzu unosi się zapach skoszonego zboża. Przechodzicie obok pola słoneczników i słyszycie granie świerszczy. Tak pokrótce można opisać spokojne okolice małego miasteczka Citta della Pieve, położonego na granicy Toskanii i Umbrii. Jak niektórzy z Was wiedzą, w życiu staram się pracować z pasji. Przez to przez jakiś czas pracowałam z dziećmi i pewna amerykańska rodzina zaprosiła mnie do swojej willi właśnie w tym cudownym miejscu. Pamiętajcie, że robiąc to, co kochacie, przyciągacie do siebie cudowne rzeczy, nawet lepsze niż moglibyście sobie to wyobrazić. Zapraszam również na wycieczkę po Mediolanie i Florencji. Zacznijmy więc od Mediolanu. Jest to drugie co do wielkości miasto Włoch po Rzymie, z liczbą miliona trzystu mieszkańców. Mi udało się kupić bardzo tanie bilety z Wrocławia do pobliskiego Bergamo, tam właśnie lata Ryanair. Dostałam się do Mediolanu autobusem z lotniska, a bilet można było kupić u kierowcy w cenie pięciu euro. Mediolan to stolica mody, więc koniecznie trzeba iść do galerii Wiktora Emanuela. Każdego roku Mediolan odwiedzany jest przez ponad siedem milionów turystów z całego świata, więc można się spodziewać tłoku przy butikach Prady, Louis Vuitton. Prawdopodobnie ceny tych marek mogą wydawać się zbyt wysokie, więc całkiem niedaleko można znaleźć sieciówki takie jak na przykład H and M. To bardzo komercyjne miejsce, jednak w jego pobliżu znajduje się prawdziwa perła architektury – katedra doumo. Gotycka marmurowa katedra, jedna z najbardziej znanych budowli we Włoszech i w Europie. Należy do największych kościołów na świecie. Jej długość to sto pięćdziesiąt siedem metrów, a szerokość dziewięćdziesiąt trzy metry. Również witraże w chórze katedry należą do największych na świecie i naprawdę robią wrażenie, nie tylko ze względu na wielkość. Co ciekawe, katedra doumo powstawała przez ponad pięćset lat. Aby do niej wejść, należy kupić bilet w budynku obok w cenie siedmiu euro i odczekać swoje w kolejce w zależności od liczby turystów. Ochrona skrupulatnie liczy ilość osób wewnątrz i od tego też zależy czas oczekiwania w kolejce. Przed wejściem ochrona kontroluje, co macie w plecaku i tutaj uwaga, nie można wnosić dużych walizek do środka. Po zwiedzeniu katedry można pójść na kawę do jednej z pobliskich kawiarni. Co ciekawe, Mediolan ma bardzo sprawny system metra, w przeciwieństwie do Florencji, gdzie komunikacja miejska była dosyć chaotyczna. Z Mediolanu pojechałam do Florencji.
Florencja przywitała mnie trzydziestopięciostopniowym upałem, który był bardzo odczuwalny pośrodku betonowego miasta. Główna atrakcja stolicy Toskanii to katedra Santa Maria del Fiore, wyróżniająca się wspaniałą kopułą. Sama budowa kopuły zajęła trzynaście lat. Warto wiedzieć, że aby wejść na mszę do katedry, trzeba mieć zasłonięte ramiona i nogi, co jest bardzo skrupulatnie sprawdzane przez strażników. Biorąc pod uwagę liczbę muzeów, obiektów historycznych we Florencji, można by było spędzić tam prawdopodobnie tydzień, nie nudząc się. Komercja robi swoje, więc Gucci Museum jest również dość mocno oblegane. Można tam również zakupić różne przedmioty. Wtedy potrzebowałam akurat e, pokrowca na telefon, ale cena trzysta euro za sztukę nie była na moją kieszeń. Warto wybrać się na targ Loggia del Mercato Nuovo. Jest to miejsce, które słynie z handlu wyrobami ze skóry. Przy Nowym Targu znajduje się najbardziej popularna rzeźba we Florencji – dzik. Zgodnie z legendą, kto potrze ryjek zwierzaka, obowiązkowo wróci do tego pięknego miasta. Chcecie poznać miejsce, z którego roztacza się najpiękniejszy widok świata? To Piazzale Michel Angelo. Idąc w jego kierunku, wychodzimy poza zgiełk miasta, słyszymy odgłosy świerszczy. Naprawdę głośne i cudowne. Z tego punktu mamy widok na całe miasto. Widzimy wyróżniającą się na jego tle kopułę, wieżę Palazzo Vecchio, rzekę Arno z mostem Złotników. Świetne miejsce, aby zobaczyć tam zachód słońca. Ja w swoich podróżach lubię równowagę, coś dla ciała, coś dla ducha. Dlatego wybrałam się do podobno najlepszej lodziarni we Florencji. Florencja słynie z ulicznych restauracji, więc koniecznie trzeba pójść na pizzę lub spróbować jednego z wielu włoskich makaronów. Włosi naprawdę znają się na kuchni. Dobrą opcją jest również zakup aperitivo, czyli na przykład lampki Aperol Spritz z jakąś przekąską, która w niektórych knajpach może wyglądać jak pełny posiłek, a kosztuje zaledwie pięć euro. Muszę też wspomnieć, że we Florencji miałam naprawdę fajny pokój w Airbnb na siódmym piętrze z pięknym widokiem na miasto. Właścicielka żyła z pasji. To kolejny dowód na to, że można. Dawała lekcje gotowania dla turystów. Cudowny zapach roznosił się po całym domu.
Pora jechać dalej. Citta della Pieve. Kolejne niesamowite widoki z okna pociągu czekały na mnie. Tym razem zachwyciły mnie pola słonecznikowe. Widok jak z bajki. Samo miasteczko również było bardzo urokliwe. Zresztą zobaczcie sami. Na tym kończy się moja sielanka. Mój lot powrotny był opóźniony o, uwaga, dziewięć godzin ze względu na strajk i brak załogi. Pamiętajcie, że jeśli wasz lot jest opóźniony o więcej niż trzy godziny, zawsze domagajcie się odszkodowania. Dajcie znać w komentarzu, co was najbardziej zachwyca we Włoszech i jakie jest wasze ulubione miejsce. Być może zachwycicie mnie czymś, gdzie i ja się wybiorę. Pozdrawiam!